Łódzkiego Klubu Sportowego witają Państwa i Jacek Laskowski.
Rafał Nahorny.
Przed chwilą rozpoczęła się druga połowa meczu siódmej kolejki naszej piłkarskiej ekstraklasy L K S Górnik Zabrze. Przedstawimy teraz skład do przerwy. Jest dwa do dwóch. Za chwilę zaprezentujemy Państwu, jak padały bramki, a oto składy obu zespołów. W bramce L K S-u Woźniak z dwójką, Rafał Pawlak z trójką, Witold Będkowski z czwórką, Dariusz Podolski z piątką, Dariusz Nowacki z szóstką, Grzegorz Krysiak z siódemką, kapitan L K S-u Marek Chojnacki z ósemką, Zdzisław Leszczyński z dziewiątką, Tomasz Wieszczycki z dziesiątką. W pierwszej połowie grał Jarosław Dziedzic, jeszcze przed przerwą e, wszedł za niego Tomasz Lenart, który gra z numerem czternaście, i z jedenastką Jacek Płóciennik.
Natomiast Górnicy z Zabrza grają w składzie następującym. W bramce Aleksander Kłak, w obronie Górnicy grają trójką zawodników. Mirosław Staniek z numerem trzecim, Tomasz Wałdoch z numerem pięć i Arkadiusz Kubik z siódemką. W drugiej linii do przerwy z numerem dwa grał Mieczysław Agafon, którego w drugiej połowie zmienił Ryszard Kraus, który gra z numerem czternaście. Pozostali rozgrywający to Piotr Jegor, Jerzy Brzęczek, Dariusz Koseła z numerem osiem i jedenaście Henryk Bałuszyński. W ataku dwóch napastników z numerem dziesięć Ryszard Staniek i z numerem dziewięć Grzegorz Mielcarski. Mecz sędziują panowie z Lublina, Marek Kowalczyk jako główny, a pomagają mu z czerwoną chorągiewką Cezary Wójcik, a z chorągiewką żółtą Ireneusz Banasiewicz.
Około trzech tysięcy widzów na stadionie L K S-u oglądało w pierwszej połowie dobrą grę i co najważniejsze kilka efektownych, niektóre z tych bramek były efektowne, goli i dwa do dwóch. Może za chwilę odtworzymy, jak padały bramki w pierwszej połowie. Teraz akcja L K S-u, przedzielał się lewą stroną Podolski. Poczekamy na przerwę w grze. Goście, Wałdoch, Kubik. Kubik zdecydował się samotnie podążyć na kierunku bramki Woźniaka, ale został sfaulowany. Rozpocznie grę Piotr Jegor. Kontuzja zawodnika L K S-u, jest więc szansa na to, abyśmy obejrzeli skrót najciekawszych fragmentów pierwszej połowy.
Proszę Państwa, dwudziesta piąta minuta spotkania za faul Aleksandra Kłaka na Jacku Płocienniku. Sędzia Marek Kowalczyk podyktował rzut karny. Jednocześnie bramkarz Górnika otrzymał żółtą kartkę, a rzut karny wykorzystał Dariusz Chodorski. dwa jeden dla L K S-u.
Rzut wolny dla Górnika. Dawniej obrońca pewnie podawałby do bramkarza, teraz mu nie wolno. A przynajmniej bramkarz nie mógłby tej piłki złapać. Tak stanowią piłkarskie przepisy Międzynarodowej Federacji FIFA.
No i jak długo piłka będzie wśród kibiców L K S-u? Czy zlitują się nad piłkarzami? Pewnie tak, ponieważ L K S wciąż marzy o zwycięstwie, nie zadawala zawodników drużyny gospodarzy remis, ale aktualnie piłka dla Zabrzan. Krzysztof Zagórski. No i niebezpiecznie prawa strona boiska, dośrodkowanie Mielcarskiego i na chwilę oddalili niebezpieczeństwo od swojej bramki łodzianie. Poza tym sędzia dopatrzył się faulu jednego z Zabrzan i znów w ataku gospodarze. Jak wiadomo, od początku sezonu łodzianie grają bez Tomas, Tomasza Cebuli, który raz jest na testach w Niemczech, w Saarbrücken, raz w Benfice. Przed chwilą rozmawialiśmy w przerwie z dyrektorem klubu, panem Byczkowskim. Powiedział, że Tomasz Cebula jest w F C Porto i trwają negocjacje w sprawie sumy transferowej. Groźnie pod bramką Kłaka. Na szczęście na rzut rożny wybił Jerzy Brzęczek, wybił piłkę i już etatowy w zasadzie egzekutor rzutów rożnych Dariusz Podolski zbliża się do narożnika boiska. Nie ma Cebuli, nie ma także ukaranego w Warszawie trzecią żółtą kartką Andrzeja Ambrożeja. To poważne osłabienie drużyny z Łodzi, ale także górnicy grają bez kilku zawodników, którzy mieliby szansę zagrać w podstawowym składzie. Może o tym za chwilę, bo już Podolski rozgląda się, szuka partnerów w polu karnym, ale w polu karnym jest także masażysta drużyny zabrzańskiej, który opatrywał Kubika. Już wszystko w porządku. Dośrodkowanie głową Nowacki. Jeszcze jedno dośrodkowanie. Tym razem Kubik skoczył najwyżej. Rzut z autu dla drużyny z Zabrza. Górnik gra bez Janusza Bodziocha. Może to nazwisko nie jest jeszcze dobrze znane kibicom piłki nożnej spoza Zabrza i Częstochowy, ponieważ pochodzi on z drużyny, wcześniej grał w drużynie Rakowa Częstochowa, ale już w pierwszych meczach demonstrował dobrą formę, grał skutecznie w obronie. Jeszcze jedna dotkliwa absencja w drużynie zabrzańskiej to brak Jacka Grębockiego, który złamał nos w starciu ze swoim klubowym kolegą Mirosławem Stańkiem.
Około trzydziestu metrów od bramki Aleksandra Kłaka, który pokrzykuje na swoich obrońców, lecz oni nie zdecydowali się stworzyć mur. No jest taki mini mur dwóch zawodników, Brzęczek i Staniek. Ustawiło się tylko dośrodkowanie i Mirosław Staniek na aut wybił piłkę. Wydaje się, że jeszcze żadna z drużyn nie pogodziła się z remisem. Obie pragną za wszelką cenę zdobyć na tym boisku dwa punkty. Dotyczy to zwłaszcza łodzian, którzy przecież wystartowali do rozgrywek z minusowym kontem. Przypomnę, że za końcówkę ligi w ubiegłym sezonie P Z P N ukarał drużynę łódzką odjęciem trzech punktów na starcie obecnych rozgrywek. Jedna z gazet łódzkich dzisiaj zażartowała, że łódzki klub sportowy zdobył jesienią już siedem punktów, ale trzy musiał oddać P Z P N-owi. No jednak łodzianie stosunkowo szybko wyszli z dołka, przełamali kryzys psychiczny i już pną się do góry, do środka tabeli, a Górnik wicelider w ataku na bramkę gospodarzy. Grzegorz Mielcarski wycofał do Tomasza Wałdocha, ten potrafi strzelić z dystansu. Jerzy Brzęczek, piłka odbiła się od pleców obrońcy, błąd kolejny obrońcy Będkowskiego, ale Grzegorz